Jeszcze, moi drodzy, tak, to był na otwarciu sezonu w zeszłym roku po raz pierwszy, to mógł zobaczyć fantastyczne pokazy flyboardowe w Giżycku. Właśnie teraz od strony północnej mostu. Pokaz flyboardowy niesamowity na tak małej przestrzeni, jaką daje kanał Giżycki. Mamy możliwość obserwowania tak wielkich wyczynów sportowych w zasadzie. Bardzo spektakularny, widowiskowy pokaz, który za chwileczkę otworzy nam właśnie już przejście jednostek, które biorą udział w paradzie.
Piotrek, zobacz drona.
Jeszcze chwilę, moi drodzy, pokazu flyboardowego. Robi to niesamowite wrażenie. Za chwileczkę kolega też przejdzie na stronę południową, w stronę jeziora Niegocin. Także Państwo, którzy przebywacie od nabrzeży kanału bliżej Niegocina, za chwileczkę też te pokazy będziecie mogli zobaczyć, bowiem tak jak trasa naszej dzisiejszej parady, tak też flyboardziści będą za chwileczkę się tutaj prezentować. Tak, flyboard natomiast druga jednostka, jak mogę powiedzieć, która się pojawiła, jest to, moi drodzy, jetpack. Troszeczkę innej struktury technicznej, ale również bardzo, bardzo widowiskowy, co zresztą z tej strony już dokładnie widać.
Nagrywam. Nagrywam.
Moi drodzy, w trakcie pokazów, które się teraz odbywają, symbolicznie za chwileczkę uruchomimy zielone światło dla wodniaków. Prosimy pana Łukasza Gieczewskiego, starszego inspektora nadzoru nad żeglugą Urzędu Żeglugi Śródlądowej w Giżycku oraz pana Zbigniewa Stosio, sekretarza generalnego Polskiego Związku Żeglarskiego, do udania się do sterówki mostu i dania tego najważniejszego zielonego światła w sezonie, światła, które pozwoli nam już teraz spokojnie pływać przez Giżycko, a zarazem pokonywać cały szlak jezior mazurskich. Prosimy panów o uruchomienie zielonego światła dla wodniaków. Zielone światło dla wodniaków jest i nasi prezentujący, zapowiadający paradę w spektakularny sposób przechodzący przez nabrzeże mostu jetpack, flyboard i za nimi za chwileczkę ruszą jednostki naszej parady. Koledzy są koledzy, moi drodzy, za chwileczkę, już teraz od strony południowej będziemy mieli właśnie pokaz. Podziwiajcie Państwo ten kunszt i spryt, jaki wymaga tak naprawdę poruszanie się na tak właśnie małym, na małej przestrzeni, jaką dają dwa nabrzeża kanału. Mamy tylko 20 metrów od jednego nabrzeża do drugiego. I teraz, moi drodzy, prosimy jednostki.